Na własne oczy.
Dojechał, święty Mikołaj dojechał, więc prosimy kapelę na przywitanie świętego Mikołaja o muzykę. Witamy, bardzo serdecznie witamy w naszym kościele, nakielskim kościele w Nakle Śląskim, świętego Mikołaja.
Szczęść Boże! Jak już wszyscy tutaj wiecie, święty Mikołaj zawsze pamięta o Nakle i pamięta o grzecznych dzieciach.
Mamy taką cichą nadzieję, że święty Mikołaj czymś nas tutaj miłym uraczy.
Co roku tak jest. Co roku tutaj jesteśmy, więc wiemy, co nas spotyka.
Co w tych paczkach się znajduje?
Tutaj żelki różne, no w niektórych były kolorowanki, takie figurki Mikołaja z czekolady, no takie delicje i takie inne słodkości.
Bogaty ten Mikołaj tutaj w Nakle.
Tak.
Czy zasłużyliście sobie na to? Byliście grzeczni?
Tak.
Na pewno?
Tak. Pomagaliśmy naszym rodzicom.
Pomagaliśmy mamie myć naczynia, pomagaliśmy wyrzucić śmieci.
Za co kochacie świętego Mikołaja?
No, za prezenty.
I za co jeszcze?
Za to, że możemy się cieszyć tym, że on nas odwiedza i że możemy w kościele pośpiewać.
Najpierw były roraty i świeciliśmy lampionami, a następnie przyjechały zastępy aniołów i Mikołaj.
A to taki prawdziwy Mikołaj i takie prawdziwe sanie widziałam, konie.
Tak, to były prawdziwe konie.
Robi to wrażenie?
Bardzo duże.
Co dostałaś od świętego Mikołaja?
Zabawki. Dostałam taki wózek zabawkowy, a moja kuzynka dostała snowboard, a więc było bardzo fajnie.
Zadowolony jesteś z tego, że takie wydarzenie duże właśnie tutaj ma miejsce?
Bardzo. W takiej małej miejscowości takie duże wydarzenia na taką skalę, że telewizja przyjechała i radio, to jest bardzo duże wydarzenie.
Mikołaj każdemu dał prezent.
Tak.
Czyli rozumiem, że w Nakle są bardzo grzeczne dzieci.
Oczywiście, że tak.
Czy to wszystko, co się tutaj dzisiaj wydarzyło, robi na tobie wrażenie?
Tak, nigdy tak nigdy nie było. Teraz jest bardzo fajnie, dużo atrakcji jest i w ogóle. Ognisko, różne zabawki, prawdziwe konie, sanie, po prostu wszystko, aniołki, Święty Mikołaj.
Ja widzę, że ty jesteś już w wieku, kiedy chyba nie wierzy się w świętego Mikołaja, ale w takim dniu jak dzisiaj można uwierzyć, prawda?
Tak, można uwierzyć, cuda się zdarzają.
Banaś Olga, współorganizator Mikołaja w Nakle Śląskim. Od piętnastego października zaczęliśmy się przygotowywać tak już pełną parą. Z roku na rok coraz więcej dzieci przychodzi i pyta, co będzie na przyszły rok i czy będzie jeszcze ciekawiej, czy Mikołaj przyniesie jeszcze więcej prezentów. A dla nas każdy uśmiech dzieciaków jest tak cenny, no że po prostu to robimy. To jest dla nas tak ogromna satysfakcja i radość, że po prostu napędza nas to coraz bardziej. Ekipę mamy zgraną, zaufaną, każdy wie, co ma robić, my tylko napomkniemy, słuchajcie, robimy Mikołaja, każdy wie, za co jest odpowiedzialny. Każdy ma jakąś rolę i stara się ją odegrać w jak najlepszy sposób.
Za rok możemy liczyć na to, że będziecie tutaj?
Oby zdrowie dopisało, to na pewno.
Ja już w kosycku nosił, co by mi odpuścił, tego ja się wczoraj wieczór dopuścił. Co by mi odpuścił, tego ja się wczoraj wieczór dopuścił.
Łukasz Wylężek, organizator Dnia Świętego Mikołaja w Nakle Śląskim.
Satysfakcja jest?
Satysfakcja jest, jestem bardzo zadowolony, naprawdę nie spodziewałem się tylu aż dzieci. Cieszę się bardzo i również z dorosłych. Śmialiśmy się z księdzem proboszczem, że na ten dzień kościół powinien być troszkę nadmuchany, bo ludzie się po prostu nie zmieszczą, ale przybyło na tyle, że się wszyscy pomieścili w środku.
Ten wasz Dzień Świętego Mikołaja już tutaj w okolicy jest doskonale znany, ale wy co roku zaskakujecie. Dzisiaj dodatkowe atrakcje.
Ogniska nie było, jest oprawa muzyczna. Przyjechała do nas specjalnie kapela góralska ze Szczyrku, Sićko Gro. Jestem naprawdę zadowolony i wdzięczny kapeli, że, że chciała przyjechać tutaj aż do Nakła Śląskiego ze Szczyrku na te święto.
Mikołaj też wygląda niecodziennie. Ornat e, historyczny.
Tak, jest historyczny. Składa się z zabytkowej kapy, skrzypiec i z ornatu wyszywanego, haftowanego. No, ja myślę, że przeszło sto dwadzieścia lat ma strój Mikołaja.
Trzeba słowo rzec o prezentach, bo tutaj było mnóstwo dzieci, ale żadne nie wyszło stąd z pustymi rękami.
Tak, dla wszystkich starczyło prezentów. Chciałbym bardzo, bardzo serdecznie z całego serca podziękować wszystkim ofiarodawcom, sponsorom, wszystkim ludziom dobrej woli, anonimowym również, którzy się przyczynili do tej uroczystości w Nakle Śląskim, bo to przecież dzięki nim ta piękna uroczystość i tradycja prawie że zanikająca mogła się tutaj naprawdę odbyć na placu parafialnym w Nakle.
Nazywamy się Kapela Góralska Syćko Gro, przyjechaliśmy ze Szczyrku. No a dlaczego tu przyjechaliśmy? Przyjechaliśmy tutaj dlatego, że zaczyna się okres świąteczny. Ten Mikołaj to jest taki pierwszy sygnał, a wiadomo, że dla górali ten okres jest bardzo ważny. Zawsze go tak fajnie celebrujemy u nas i chcieliśmy też wam tutaj pokazać trochę naszej kultury i jak to się u nas odbywa. Zawsze się chętnie włączamy w takie inicjatywy charytatywne. Sprawia nam to przyjemność, my gramy dla przyjemności przede wszystkim, żeby też ludziom się to wszystko fajnie podobało.
Jak wam się podoba tutaj?
Nam się tu bardzo podoba, dużo właśnie ludzi, cieszymy się, że dużo dzieci też przyszło, widać, że wszystkim się chyba podobało.
Ja jednego o północy, nim zasnął w ciężkiej niemocy, nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej budy słonko świeciło. Nie wiem, czy na jawie, czy mi się śniło, że koło mej Gdy słonko świeciło.
Ksiądz Eugeniusz Bil, proboszcz w Nakle Śląskim.
Jak to ksiądz robi, że tylu parafian udaje się sprowadzić do kościoła?
No właśnie sam nie wiem, jak to robię, ale dzięki temu, że włączyła się grupa ludzi świeckich, którzy chcą kultywować ducha świętego Mikołaja, czyli szerzyć dobro, nieść dobro. Myślę, że to taka obopólna współpraca jest efektem tego, że, że, że lud Boży pojawia się i nawiedza naszą świątynię. Widzę, że dzieci pięknie się bawią, muzykanci muzykują, grają, więc myślę, dla chwały Bożej i dla pożytku naszego niech się tak dzieje.
No i dla uśmiechu tych najmłodszych, bo ich było dzisiaj sporo, no i każde dziecko się uśmiechało. Chyba nie było takiego, które było niezadowolone.
Zdecydowanie tak. Dzieci widziałem, że miały uśmiechy na twarzach. No to jest taki szczególny moment, kiedy wszyscy chyba czekamy na jakieś miłe niespodzianki, choćby symboliczne, a tym bardziej ci milusińscy, więc dzięki tej grupie ludzi, którzy zadbali o to, mogliśmy wszystkich ucieszyć i mam nadzieję, że to będzie jakoś owocowało na dalszy czas.